Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj razem z Pawłem przetestujemy gadżety dla naszych piesków. Zamówiliśmy naprawdę ciekawe rzeczy i dzisiaj sobie przetestujemy razem z pieskami, czy wszystko jest fajne. Zanim przejdziemy do pierwszego gadżetu, to wy zejdźcie na dół, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. I co? Od czego zaczynamy?
Zaczynamy.
To widziałam.
Uuu, a to jest dla kota.
No ale to też może być dla psa, no, dla zwierząt jest.
<laughs>
Dozownik wody dla zwierząt, nowy inteligentny czujnik.
Your pet, my care. Czyli on się zajmuje twoim zwierzakiem, czyli nie musisz już ze zwierzakiem wychodzić, nie musisz go karmić, on się nim zajmie.
Tak. I tutaj patrz, masz y, Ultra Quiet Water Pump, bo to jest z pompą wody, więc to jest mega ciche. Jest...
Jak z pompą wody?
No tak, no bo to trzeba podłączyć chyba do prądu.
No dobra, zobaczymy.
No. Ej, instrukcja obsługi.
Taka jest zasada ze mną. Nie korzystamy z instrukcji.
O. Ej, fajnie to wygląda. Ej, a to nie ma kabla.
Tak trochę tandetnie, szczerze mówiąc. A nie ma tam w zestawie kabla?
Nie ma nic.
Powoli, powoli.
A, wszystko jest w środku, no.
Dziewczyno, tu dali wszystkie akcesoria. Tu są jakieś filtry, krążki. Ej, czyli to jeszcze filtruje im wodę.
No tak.
Nie będą mieli takiej kranówy chamskiej. Tylko to ładnie im sfiltruje tu wodę.
Dobra, Paweł, to trzeba instrukcję obsługi, bo ja coś chyba już zepsułam.
Dobra, w ramach wyjątku ci dam.
Zestaw, zasilacz, pompa. Tylko żeby zobaczyć, jak to złożyć.
Dobra, my to złożymy i idziemy sprawdzić, jak to po prostu działa. Dobra, widzowie, nalaliśmy już wody. Skipper czeka.
Skipper jest gotowy, on widzi, że to jest woda i chce mu się pić.
Podłączam.
Jaka beka! I to się cały czas leje i cały czas notuje.
Tak, to jest taka fontanna.
Masz, Skipper, zobacz, co tu jest. Rico, patrz, woda.
Piją. Jest.
Jakie fajne!
No, skipper jak zwykle od góry. Super jest, bo to cały czas tą wodę jakby miesza i oprócz tego na dole jest filtr, więc ją filtruje, więc ona jest cały czas czysta.
No.
I oni po prostu to może stać i jak mają ochotę się napić, to podchodzą i piją. Zoba.
I fajnie wygląda.
Ej, skoro jest filtrowana, to ja też mogę podejść ze szklanką, napić się.
No teoretycznie tak, tylko że oni już z tego pili, więc jeszcze jest ich...
Ja się nie brzydzę.
A, okej, no dobra, no chyba, że tak.
<laughs>
Ej, fajny gadżet. Tylko czy będziemy z tego korzystać?
Spoko. Na ogrodzie myślę, że będziemy czasem włączać.
Możemy, może, no można. Spoko, fajny gadżet.
Ej, fajne, jest ciche.
W sypialni przy łóżku sobie to postawić? To taka fontanna, nie no, jaka taka fontanna.
Nawilża ci powietrze od razu. Bez kitu, no.
Będzie uspokajać nas.
Spoko, fajny gadżet.
No, fajny, fajny.
Podoba mnie się, będziemy korzystać na pewno.
Tak.
Gadżet numer dwa.
To jest do mycia psów?
Chyba tak.
Pet washer! Ej, ma to sens, tylko to jest ogólnie chyba dla dużych psów, nasze są małe, ale damy radę jakoś z nimi.
Nie, ale myślę, że możesz zmienić rozmiar tego, zobaczmy.
Okej.
A nie, to jest cały rozmiar.
Ej, wcale nie jest takie duże, jest git.
I co? I to po prostu podłączasz do szlaufu i lecisz psem.
Tak, i nakładasz, tak.
Nie mogę, to jest dobre.
Dzisiaj w ogóle będziemy testować dużo takich wodnych rzeczy, ze względu na to, że jest mega ciepło u nas.
Z trzydzieści stopni, widzowie.
Tak, i to będzie taka fajna opcja, żeby po prostu psy troszkę ochłodzić. I tu mamy to, i tu wlewamy wodę, czy tu wlewamy płyn?
Tu wlewasz płyn do mycia.
To jest przekminione, pa.
Czyli to jest takie do mycia.
Tu zakręcasz tu szczelką ładnie.
To jest taki hula hoop dla psów. I masz tutaj napisane water only, mixture, która ten zarąbiste.
Albo mix, mikstur. Ej, ale zarąbiste, masz normalnie water only i mikstura, że robisz płyn im jakby.
I masz to jeszcze to.
No to bo to jest do węża.
No, będziemy z tego korzystać. Znaczy zobaczymy, czy to będzie działać, ale wygląda...
I czy nasze psy nie będą się tego bały?
Skipper? Myślisz, że będzie się bał? Chociaż on niby taki pewny siebie, ale potem się boi wszystkiego.
No, ciekawie.
Ej, ale patrz, jakbyś chciał na przykład sobie umyć głowę, możesz też umyć sobie.
Się okaże, że ja będę z tego korzystał.
<laughs> Stopy umyć? Przed basenem to postawimy. I będziemy stopy myć.
Jo! Dobra, olać te psy!
Bez kitu. Dobra, ale zanim my zaczniemy z tego korzystać, to zobaczymy, czy nada się to dla psów.
Do...
O!
Ała, uderzyłem cię?
<laughs> Tak!
Przepraszam.
Nic się nie stało, jest okej.
Najpierw wlewamy tu płynu trochę.
No chyba tyle starczy, nie?
Starczy, no raczej starczy.
Bo tutaj podejrzewam, że woda wleci. To wydaje mi się, że woda wleci i to się zrobi taka mikstura.
Myślisz?
Jestem mega ciekawa tego gadżetu.
No i teraz tu właśnie można przełączać water only, mixture. Na razie stawiamy water only, żeby zobaczyć, czy faktycznie leci tylko woda, czy się nie miesza z tym płynem.
Tak. Pytanie, który pies będzie chciał z tego skorzystać.
Panie Darku, odpalaj wodę.
O!
Wow. Ej, ale zobacz, leci z płynem chyba, czy nie?
<laughs> Mocne! Nie, bez płynu.
Nie, bez płynu.
Ej, a można to zmniejszyć?
Można.
O!
I możesz to sobie regulować.
O, tak!
Ej, fajne, dobra, ale zakręciłem to i zobacz, i dalej leci. Ale to dlatego, że jest w tym jeszcze, nie?
Tak, chyba tak. No.
Wyciekło i nie leci. Dobra, odkręcam.
No i Skipperowi się nie podoba.
Dobra. On ewidentnie tego nie lubi. Ale patrz, on to pije.
Nie, oni nie lubią takich rzeczy.
Nasze psy się nie nadają.
No, ale jak ktoś ma takiego pieska, który się nie boi takich rzeczy, no to jak najbardziej. One po prostu... Serio?
Ej, ale żeby sobie umyć... A tam był płyn psi, nie?
<laughs> Tak.
<laughs> On chce to pić, zobacz. A ja bym sam przez to przeszedł, jest tak ciepło dzisiaj.
Nie zmieścisz się.
Co to za łopata?
To jest łopata, która nam się przyda na ogrodzie. To jest do zbierania kup.
To jest do kup!
Mimo tego, że wychodzimy z psami jakby na spacery rano i wieczorem po południu, to i tak one na ogrodzie się załatwiają.
No zdarzy się, jak cały dzień po prostu siedzimy sobie sami na ogródku, nie?
No.
Gdzieś tam oni po prostu randomowo sobie się załatwią. I ja później chodzę z tym woreczkiem, zbieram, schylam się. Plecy mnie bolą, stary już się robię.
No.
Więc to spoko. I to teraz tak, patrz, bo to jest praktyczne, bo to możesz tak mieć takie małe.
No.
I teraz robisz tak i chyba tak, o. Masz łopatkę i...
Zbierasz.
Wygląda legit.
Wygląda, jakby miało działać.
Zaraz to sprawdzimy.
No. Ej, ale to jest ogólnie przerażające, że tak ci łapie.
A daj twarz.
Nie. <laughs> Jestem ciekawa, jak bardzo to się będzie brudzić.
No ale to możemy spróbować szlaufem sobie wypłukać i tyle, nie?
No tak, ale wiesz co, mimo wszystko...
No będzie to takie stinki po czasie.
Tak, dosłownie.
Dobra.
Uwaga, uwaga.
Ty no ładnie zebrała.
Zebrało, tylko co z tym teraz?
No od razu do śmietnika trzeba to.
Od razu do śmietnika, do worka, no.
Albo do woreczka, no tak finalnie.
Pytanie, czy wolimy używać czegoś takiego, czy po prostu z woreczkiem sobie pochodzić?
Szczerze, chyba wolę z woreczkiem chodzić.
No.
Bo weź to teraz myj, trzymaj to.
Tak.
Jakby i tak musisz to przerzucać do woreczka finalnie. Wolę się poschylać. Jestem młody, nie jestem aż tak nieźle.
Jeszcze nie.
Przed chwilą mówiłem, żeby plecy bolą, jak się schylam. <laughs> Pobolewają czasami, ale generalnie jest okej.
No, do przeżycia.
No, trzy na dziesięć.
Nie no, yy, strata czasu, w sensie i tak musisz Podnieś to, wrzucić do woreczka.
Wiesz, kiedy to jest spoko? Jak masz dużego psa, jesteś na przykład na spacerze, jesteście we dwójkę, trzymasz taką łopatkę i po prostu pies się załatwi, ty bierzesz to i od razu podchodzisz do kubła na śmieci i wysypujesz. Wtedy jest okej. No ale z kolei cały spacer musisz z tym chodzić też.
Ty musisz chodzić, no, bez sensu.
Więc takie, takie trzy na dziesięć.
Nie, no, nie, raczej nie.
No nie będziemy z tego raczej korzystać.
Wolę chyba woreczek po prostu mieć.
No. Ja tak samo.
Kolejny gadżet do mycia, też na zewnątrz. Tutaj mamy taką rączkę.
A i to też podłożysz do węża.
Tak, tak, tak. Rozkminiłam. I tak ich myjesz.
Ej, mnie też byś tu mogła umyć.
No.
<laughs> Ja, te gadżety są dobre też dla nas.
I tutaj możesz też sobie dolać płyn.
No i klasa.
Patrz, normalnie możesz dolać. I mogę ci też umyć włosy, jakbyś chciał.
To co, dzisiaj wieczorem jakaś kąpiel w wannie?
Nie? <laughs>
Chodźmy to testować. Problem jest taki, że nasze psy nie lubią się myć.
Nie lubią kąpieli, tak? Nie lubią w ogóle wody. Wchodzi do basenu i tak dalej. No, jest, jakby wchodzą, ale nie jest to takie przyjemne.
Znaczy, wchodzą, ale nie są takie, no... Czekaj, ja wezmę skipera. Zmusimy go trochę. On już jest szczurowaty trochę. Dawaj go tu na ziemię.
No, no i patrz.
Opa, i go myjesz.
Myjemy.
On już jest mokry i chce się wyrywać do biegania.
Tak, no, ale ogólnie spoko jest do mycia.
Patrz go na mnie, no, no możesz się przytulić.
Widzisz? Tu się reguluje moc.
Okej, czyli to nie jest do płynu.
To nie jest do płynu, no.
A, no to lipa trochę.
Tak.
Znaczy, no musisz płynu...
<gasps> O! Rozwaliło się! Się okazuje, że to my nie potrafimy korzystać z tych gadżetów. Się zepsuło?
Nie zepsuło się, ale będzie non stop tak odpadać.
To to beznadziejny gadżet.
Tamten lepszy. Tylko nasze psy trzeba nauczyć po prostu stopniowo tego.
Tamten lepszy. Tak.
W wannie moglibyśmy z tego korzystać.
Tak, bo my zawsze ręką myjemy, a jakby mieć taką...
Tak, a tu możemy tym. Do wanny to jest, to nie jest na dwór.
Tak, no. Tak.
Tam to było na dwór, to jest do wanny, uważam.
No.
I w wannie będziemy to pewnie używać.
To jest gadżet, który chyba najbardziej się spodoba Rico.
Ej, to jest normalnie Nerfa.
To jest normalnie nerfa.
I to jest Nerf seria Dog, ale kozackie.
Tak. Nie jest to w ogóle nigdzie dostępne w Polsce. Musieliśmy to zamawiać z zagranicy. No i jestem ciekawa, czy będzie działać.
No powinno, no jak Nerf to wypuścił, no to raczej powinno, nie?
Jestem ciekawa, jak daleko to rzuci, bo...
I to przeładowujesz.
Tak, bo my ogólnie jak rzucamy mu piłkę, no to raczej rzucamy ją blisko. A to może tak wystrzelić mega daleko.
No.
Będzie musiał biegać mocno.
No się okaże.
Tak, idziemy sprawdzić. Ej, to może trzy naraz nabić.
Ej, a tu można w ogóle różną moc zrobić.
Moc! Okej, dobra, to poczekaj.
Zobacz, moc numer jeden. Strzelamy w tą ścianę, widzowie. No dobra, to był taki rzut, taki rzut Julka.
Ej, lekko. No. Ej, Rico nawet nie zauważył.
A to jest ten najmocniejszy. Tak nie strzela to jakoś ultra daleko.
Nie. A weź tak spróbuj, tak serio na koniec ogrodu.
No strzelę tam, na drugi koniec ogrodu. Porównywalne to do rzutu mojego, nawet dalej bym rzucił.
No. No. Daj.
Ej, to szczerze, żeby teraz to naciągać, chodzić z tym.
A nie możesz trzech naraz rzucić?
Możesz.
O, to będzie kombo.
A on się cieszy, zajarał się.
Masz trzy naraz rzucać.
Trzy naraz, co się zadzieje? Uwaga, uwaga.
Tylko szybko, zobacz. <laughs> Nie wiem, którą wziąć.
Chcę wziąć dwie naraz, ale nie dam rady.
Dawaj. Ej, ale zobacz, wybrał niebieską, tak jak na TikToku było, że psy widzą niebieskie zabawki.
Spoko. Tak.
Wybrał niebieską z wszystkich.
Dawaj. No, cieszy się chłopak.
Ale ciężko, żeby się nie cieszył, bo kocha piłki po prostu.
Ale, ale to też jest fajne, bo on słyszy, że to z tego idzie.
Tak, aczkolwiek mimo wszystko uważam dalej, że weź teraz psu zabierz piłkę, wrzuć to tutaj nabij, a tak po prostu rzucasz. I robisz dokładnie to samo.
Ej, szczerze, uważam, że to by było spoko dla...
Dla dziecka.
Właśnie chciałam to powiedzieć, dla Julka na przykład. Jak Julek przychodzi, to nie dość, że ma frajdę, bo se strzela pistoletem, to jeszcze, no, rzuca pieskom, nie?
Tak. No jest lepszy rzut. Dla, dla starego może nie, ale dla dziecka jak najbardziej, no.
Albo dla starszej pani, na przykład babcia Wiesia.
Tak.
Ej, ale zobacz, jak się cieszy!
No jak to Rico z piłką, nie?
Ej, one piszczą?
Tak, piszczą.
Piszczą! I zobacz, oddaje od razu piłki. Nie jest tak, że on walczy o nie.
Ale wiesz co, mi się wydaje, że to jest kwestia rozmiaru piłki. Bo Rico zawsze się szarpie, jest z piłką czy zabawką, a tutaj faktycznie od razu daje.
Dawaj! Od razu. Ej, sztos, ale daj mi strzelić, ja jeszcze nie strzelałam.
Masz.
Tak.
Fajne dla dziecka, uważam.
Ej, dla mnie też. Ja tak daleko mu nie rzucam.
No nie rzucisz. No fajne dla tych, którzy po prostu nie potrafią dobrze rzucić piłki.
Dawaj, dawaj.
Tyle.
O, teraz już chcę się bawić.
No już chcę się bawić, poznał piłkę.
Skipper też chce się bawić. Już widzę Citroxa. Strzelają sobie właśnie.
Fajny gadżet, fajny bajer, fajnie, żeby mieć, ale finalnie nie wiem, czy będę z tego korzystał.
Ja może będę.
Na spacer wyobraź sobie, że idziesz do parku i ludzie cię widzą z tym. I myślą, o ja, jakiś gangster wszedł. A to już nie, to dla pieska.
No ale na przykład nasze psy się nie boją, ale niektóre psy mogą się bać tego hałasu.
Mogą się bać tego hałasu, no.
No. Ale fajne, no zobacz, korzystasz cały czas.
Dobra, daj mi to frajdę.
No.
Po dłuższej chwili daj mi to frajdę, bo mogę sobie na przykład, patrzcie, mogę wziąć, mogę widzę zrobić tako.
<laughs> Zobacz, jak daleko leci.
No. Jest frajda.
No. Fajne.
Dobra, jednak fajny gadżet, będziemy korzystać.
Tak, będziemy korzystać na pewno.
A to mieliśmy, kiedyś korzystaliśmy z czegoś takiego.
Nie, nie mieliśmy takiego, mieliśmy inne.
To jest, widzowie, wodopój.
O, właśnie, dobrze to powiedziałeś. Zastanawiałam się, jak to określić.
Tak, taki spacerowy wodopój. Tu nawet macie sznureczek, możecie sobie to przyczepić do ręki. I wiecie, jesteście z psem w parku na przykład, pies się męczy, więc macie wodopój, który leje wodę i piesek sobie stąd pije i tu widzę, że jest fajny zamykacz taki.
Tak, że to sobie od...
Że tylko to przełączasz i powinno się zamykać i otwierać.
Tak, no.
I faktycznie tak jest.
Super. Czy to jest szklane?
Nie, plastikowe.
Nie, plastikowe. Okej.
Bardzo dobrze.
Fajne to jest. I powiem Ci, że na przykład w trasy do auta też można to wziąć ze sobą.
Tak, super opcja.
No i tutaj też jest miseczka, bo my na przykład często jak jeździmy gdzieś z psami, to dajemy im na naszej ręce, w sensie wylewamy wodę na rękę i one po prostu z tego piją. No i tak, no.
No ale ta woda w międzyczasie ci cieknie na ziemię, nie? I marnujesz dużo tej wody.
Tak, a tutaj spoko opcja.
A w ten sposób, no, pyk.
Mega fajne.
Ej, spoko. Fajne, przetestujemy, zobaczymy, ale powinno działać.
I zobaczymy. Nalaliśmy już wodę do naszego bidonu i rzeczywiście jak tak trzymałam, to nic nie leci.
No właśnie, chciałem powiedzieć, że to jest najważniejsze, żeby przetestować to, czy to nie cieknie. I nie cieknie. A jak naciśniemy guzik, to leci od buta.
Super.
Widzicie? Zobaczcie, jak ładnie. Nalewa się, napełnia.
Ale to nawet nie musisz tak przechylać mocno.
Cyk. No tak, zależy ile masz wody.
Zobacz, tak samo leci. Tak.
Zarąbiste. Zobacz. Masz pić.
Napij się pić.
<laughs> On nie ma czasu, woli piłkę. Dobra, no nie chcę pić, bo skupiony jest na piłce, aczkolwiek na pewno by się napili i tyle.
Tak. Masz.
Najważniejsze, widzowie, jest to, że nie cieknie, bo mieliśmy już dwa takie i oba przeciekały.
I ciekło. Tak. No a to jest spoko, na jakieś trasy czy coś będziemy brać ze sobą.
Na sto procent będziemy to brali.
Tak.
Najbardziej praktyczny gadżet dzisiaj ogólnie.
Ostatni już gadżet myjący.
Znowu coś do płynu?
Tylko że to... Tak, tylko że z tego możemy na przykład korzystać też w wannie.
Ej, wiesz, że ogólnie z tamtego też możemy korzystać w wannie, bo w wannie też możesz podłączyć to do?
I bez kitu, no. I patrz, tutaj sobie wlewasz też płyn, zamykasz go i tak sobie po prostu myjesz psy.
Normalnie. Wygląda jak taka rumba trochę, jak taki odkurzacz od tej strony.
I mu uśmieszek!
No tak, normalnie odkurzacz rumba.
Na końcu ocenimy, który najbardziej z tych wszystkich gadżetów takich myjących nam się po prostu...
No powiemy, które będzie najbardziej praktyczne, z których będziemy najprawdopodobniej najczęściej korzystać, nie?
Tak, no. Tak.
Sprawdźmy to.
Stwierdziliśmy, że zrobimy kombo gadżetowe.
I użyjemy to i to.
Tak, tu wlewamy płyn do środka. To jest właśnie fajny gadżet, żeby użyć sobie w wannie w domu, pod prysznicem i tak dalej.
Tak, oba są super w wannie.
No, no i tu już leci. I normalnie myjesz sobie tym, tylko by trzeba było mieć wodę, nie? Żeby to ten, on już się trochę wysuszył. No i mamy tutaj płynu, zobacz, jest płyn.
Jest płyn. I teraz bierzemy to i myjemy go wodą.
I potem można znowu zrobić to mydełkiem.
Ale paruwa z niego, jak go myjemy.
<laughs>
Ma tak krótkie włosy teraz. No i teraz mydełko.
I też czeszesz w międzyczasie, że te włosy się tak nie plączą, nie?
No możesz tak ładnie zrobić.
No.
I znowu wodą.
Super, grzeczny skiperek, tak. Wiesz, co mu nie pasuje? Że ta woda jest zimna, tak.
Zimna woda.
On nie lubi zimnej wody.
Tak.
No biegaj, już się, wy... tak, idź się wytrzepać, no.
On, on woli w ciepłej.
Ale połączenie tych dwóch gadżetów, albo po prostu tego gadżetu i takie, wiecie, jak się...
Wody z prysznica. Z baterii prysznicowej.
Tak, no, jak się... O baterii, tak. I to będzie spoko kombo. Że ta woda na niego leci, plus to z mydełkiem i to będzie fajne do wyczesywania włosków.
Git. Też tak uważam. Ostatnia rzecz.
To jest chyba coś na spacery, tak myślałam. To jest nerka. I teraz tak, tutaj możesz sobie włożyć woreczki, przerzucić przez to i wyciągać se woreczki.
Okej.
Tu możesz sobie włożyć...
To co to? Otwierasz do piwa?
Nie, coś do przyczepienia.
Myślałem, że otwierasz do piwa, jakby stary się znudził.
Można smycz czy coś? Tu można na przykład wrzucić sobie przysmaczki albo jakieś piłki, pojemniczy jakiś woreczek.
No? Co to jest? No ale masz różne kieszenie, które możesz wykorzystać w różny sposób.
Ej, tu możesz tak, patrz, możesz to odpiąć i tu możesz przyczepić, zobacz, że to trzyma.
Tak, i tu wodę trzymasz.
Tak, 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 tak.
Wodę tu trzymasz, jo!
A tu masz na przysmaczki, na piłki i tak dalej.
Na piłki i tak dalej.
I tu masz jeszcze kolejną kieszonkę na coś i masz jeszcze taki przyczepek.
A tu siano chowasz, w razie co, jakbyś, nie wiem, tobie się chciało pić, to idziesz do sklepu.
Tak.
A i w sumie sprawdźmy po prostu to w ten sposób, że wypełnimy to i jakby zapakujemy cały asortyment.
Zaraz
No i zobaczmy, czy to jest praktyczne po prostu i tyle.
po południu. No.
Kołczan prawilności.
Nie no, na brzuchu możesz to nosić lepiej niż to.
W każdym razie, tu lepiej pokażemy. Mamy schowany napój, mamy woreczki i faktycznie zobaczcie, jak ładnie to wygląda.
Tak, i tutaj sobie odrywacie i masz...
Odrywasz i masz lipę.
O, akurat źle oderwałeś.
Masz lipę na dzielni wtedy.
Tutaj akurat nic nie wrzuciłam, ale tu mogą być na przykład przysmaczki. Tu można włożyć sobie piłki, ale tu ja teraz wrzuciłam przysmaczki. Masz? Masz? Szukaj. O, i co szukają. Ogólnie fajne to jest. Ja będę z tego korzystać na spacery.
No, na, jak idziesz na spacer dłuższy.
Szczególnie jak chodzimy na takie dłuższe spacery, to sobie będziemy to zakładać.
Tak, no, no tak śmiechem, żartem można sobie to tu założyć i mieć to wszystko pod ręką, nie?
Tak.
Na przykład jak odpinasz psa, ja na przykład tak robię, że jak jestem na polu, odpinam Rico, Wtedy trzymam smycz w ręce i trzymam piłkę. A tak wyciągam stąd piłkę, jak go odpiąłem, wkładam stąd smycz i rzucam o piłkę i to mam faktycznie.
Tak. No.
Praktyczny gadżet?
Jeden z topowych.
Jeden z topowych. Ja bym...
Ja bym powiedziała, że to jest na równi z tą butelką.
Tak, to, ta butelka i to do mycia.
I jeszcze to do mycia. Ale to takie do domu do mycia, to tylko z płynem.
To do mycia. To z płynem, tę taką rumbę, co pokazywałem, to to właśnie to.
Tak.
To są chyba trzy najpraktyczniejsze gadżety.
No i nerw jest spoko.
Nerw jest ciekawym gadżetem, reszta taka, raczej nie będziemy z nich korzystać finalnie.
No.
Będzie tak, że będą leżeć w kącie.
Tak, dokładnie. To było na tyle. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!